Możemy podejść do tego różnie, ale ja pokażę Wam, jak narysować mniej więcej takie rzęsy jak przy tym oku, żeby to było dosłownie uzupełnienie tamtego tutorialu. Tak jak mówiłam, nie rysujemy ich tak, tylko tak. Tak samo tutaj. Takie szybkie pociągnięcie w miejscach... O, o. Trudno się rysuje jedną ręką i nagrywa, ale takie szybkie pociągnięcia w tych miejscach, w których chcecie mieć rzęsy. No i tak na przykład tutaj mamy bardziej zbite, więc możecie zrobić coś takiego. Jeśli chcecie pogrubić rzęsy, to takim jakby trójkątem. Patrzcie, że na końcu jest cieńsza linia niż w tym miejscu. Coś takiego. Rzęsy najlepiej rysować cienkopisem albo dobrze naostrzoną twardą kredką. Moja ulubiona do tych zadań to ta z Faber-Castell albo Derwent ProColor. I patrzcie. Robimy więcej linii, bo przecież rzęs jest bardzo dużo. Widzicie, dokładnie w taki sposób. To serio nie jest trudne. Tylko raczej trzeba nabrać wprawy, jak we wszystkim zresztą. No, jakbyśmy